Serce tu jest! Okej, to jest dziwne. <gasps> On się na nas patrzy! Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na mapie halloweenowej. Jeden dzień się spóźniłem, okej? Tylko jeden. I w dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać mapę specjalnie przygotowaną pod Halloween. Mamy auto nasze i mamy auto Grzesia, bo Grzesiu również będzie jechać za nami, przed nami, czy jeszcze nie wiem gdzie. Są straszne dźwięki na tej mapie, więc już jest strasznie, zaczyna być strasznie. Będziemy jechać Volkswagenem, zobaczcie, jakie on ma światła, on ma serio... O, nie to. On ma serio dobre światła, więc nie musimy się o nic martwić. Grzesiu z kolei ma troszkę gorsze światła, bo to są Grzesia, to są nasze. I ogólnie historia jest taka, że za nami wywaliły się drzewa, a my wróciliśmy do tego lasu, żeby coś tam wziąć z naszego kampingu i były jakieś tam oczywiście, poczekajcie, bo tu jest jakaś stacja benzynowa, oczywiście Grzesiu jedzie za nami. Zobaczmy, co tu się dzieje, jest jakaś muzyczka, ale wejść się do środka nie da. Jeszcze jest mega strasznie wokół, więc jedziemy dalej. Grzesiu oczywiście jedzie za nami. Musimy się skupić na drodze, bo serio nie widać nic przed nami. Okej, na spokojnie, Skrimi, na spokojnie. Grzesiu jest za nami, jest za nami Grzesiu. Nie boimy się przez to. Te dźwięki są naprawdę straszne. Jest aż taka głucha cisza. Nawet nie wiem, gdzie mam jechać w sumie, ale jedziemy. Po prostu jedziemy nie za szybko, nie za wolno. Myślałem, że te światła będą troszkę lepsze. Grzesiu na szczęście nas oświetla, więc jakkolwiek widać ten samochód. Cały czas jest za nami, to jest straszne, bo go nie widać zbytnio za kierownicą. Jest światło! Jest w końcu światło! Gdzie my jesteśmy? Są jakieś bloki stare i ta mapa została stworzona od nowa. To nie jest jakaś mapa po prostu, gdzie jest ciemno. Mamy jakieś garaże, środek tu widać nawet. Mam nadzieję, że tu nic przez okno nie wyskoczy. Na górze też nic nie widzę. Grzesiu, słuchaj, poczekaj tu. Wchodzę tam. Widzowie, jednak nie chcę tam wchodzić. Jest tak ciemno, że ja serio nic a nic nie widzę. Jedziemy dalej w podróż. Grzesiu ma chyba przebitą oponę, więc nie wiem, czy daleko zajedzie. Najwyżej się do nas przesiądzie. Jedziemy dalej. Możemy troszkę przyspieszyć, tylko ważne... Tu są jakieś góry, okej, widzę jakieś góry. Ważne, żeby nie jechać za szybko, bo możemy się zdziwić, że będzie jakieś wywalone drzewo, bo ponoć burza była. Okej, mamy jakąś wieżę. Czekajcie, czy jesteśmy na miejscu? Droga chyba się nie ciągnie dalej, chociaż może się ciągnie. Wejdźmy na tą wieżę. Grzesiu, czekaj. Mogę tu wejść do środka? Nie mogę tu wejść do środka. Czuję się, jakbym grał w inną grę niż BeamNG. Zobaczcie, tu jest obraz chyba tej stacji benzynowej i tu coś chyba dziwnego.
stoi, jakby ludzie tu stali. Tu głowa, tu głowa, ale nieważne. Nie przejmujemy się, to tylko straszna mapa Halloween. Nic tu nie powinno się stać, to jest BeamNG, gra samochodowa, Skrimi. Nie bój się, będzie dobrze. Kolejne lampy tutaj są, więc tu nie jest wcale aż tak strasznie. Tutaj ludność normalnie jest, bo te lampy dla kogoś powinny świecić. Mamy plac zabaw. Kto tutaj robi plac zabaw? Tu powinien być jakiś obraz, ale obrazu nie widzę. W głąb lasu nie będę patrzeć. Jedziemy dalej. Czemu nawet nikogo na parkingu nie ma? To jest dziwne. Tam coś się świeci w oddali. Dobra, jedziemy. Grzesiu, jedziemy. Nie zgub się. Okej, tu będzie troszkę szybciej, więc uważaj, Grzesiu, na zakręty. Co to jest? Co? O! Grzesiu, co ty zrobiłeś? Opętało cię, czy co? Jeszcze przy tym ognisku tak dziwnie to wygląda. Mamy ognie... Czekajcie, bo tu się pali. Stanę i oświetlę to wszystko, nawet Grzesia. Ale skoro jest ognisko, to powinien... Co to jest? Nawet ciężko stwierdzić, co to jest za obraz. Zobaczcie, tu jest woda. Jesteśmy przy wodzie. Halo. Jest tu kto? Grzesiu się wwalił w wasz namiot. Przepraszam za kolegę, ale mi to wygląda trochę na ręce, trochę na te namioty, jakby z lotu ptaka, ale nic nie widzę. Jedziemy dalej, może coś się więcej wyjaśni. Grzesiu, tym razem postaraj się w nic nie przewalić. Znowu coś tutaj w oddali świeci. Kolejny budynek, tak mi się wydaje. Później na tej mapie wyścig zrobimy, nie? Tylko już jak będzie jasno. Mamy kolejny obraz. Nikogo w tej... Co za dźwięki? Nikogo w tej przyczepie nie widzę. Teraz jest zdjęcie przystanku. Nadal nie wiem, o co tu chodzi. Zobaczcie, tam namiot świeci nadal. A może to zdjęcie tej stacji benzynowej nawet? Znaczy rysunek. O! Okej, skończyła się droga. Chyba wjeżdżamy już powoli tam, gdzie my kempingowaliśmy. Powolutku jedziemy. Też nie chcemy, żeby się nam opony jakkolwiek przebiły. Dziwne dźwięki są, dziwne dźwięki są, ale okej, jedziemy dalej. Grzesiu jest za nami, jest za nami. Co, droga się rozdziela? Co się dzieje? Okej, to tylko piach, to tylko piach. Jedziemy w prawo, jedziemy w prawo. Tu jest kolejna droga? Jedziemy znowu w prawo. Czy Grzesiu jedzie? Grzesiu, chodź tu! Zniknął! Naprawiłem auto dla Grzesia, jedziemy dalej. O! Przebił sobie opony właśnie. Albo ktoś nam chciał specjalnie przebić te opony. Zobaczcie, zostaje w tyle. Grzesiu, przyspiesz, proszę cię. Okej, jedzie, więc jesteśmy bezpieczni. Grzesiu, jak jest, to się nie boję ani trochę. Czy to jest dom? Podjedźmy do niej. O, co?
Co? Grzesiu! Co ty robisz? Co ty robisz? Nie! Nie! Co on zrobił? Jeszcze światło mu się wyłączy. Co to jest za dom w ogóle? Dobrze, że nam światła działają. Nie no, nie mogę stąd wyjechać, to jest za śliskie. Boję się pomyśleć, co to jest nawet, ale zobaczmy, co tu się dzieje? To się rusza jeszcze w środku. Nie no, to jest już creepy. To jest creepy na maksa powoli. A to jeszcze nie koniec. Stary, gdzie? Grzesiu, Grzesiu, patrz na drogę. Mam wrażenie, że on jest powoli coraz bardziej opętany, ale nie widzę tu żadnego zdjęcia. Tu powinno być zdjęcie gdzieś na ziemi. Nie będę na pewno obchodzić sam. Przebiłem oponę. Tego domu dookoła. Tutaj też nic nie ma. Wiecie co? Jedziemy stąd. Jedziemy stąd, bo to jest straszne. Grzesio oczywiście ma znowu naprawiony samochód, bo on by nigdzie nie dojechał sam. My mamy już całkowicie rozwalony z kolei. Z tyłu nie mamy świateł. Mamy przebite opony z przodu. Nie no, znowu dwie drogi. Znowu jedziemy w prawo w takim razie. Znowu dwie drogi! Widzowie, ogólnie zresetowałem przez przypadek samochód, zniszczyłem go mniej więcej podobnie, ale największe pytanie budzi u mnie jedna rzecz. Zobaczcie, teraz światła świecą mega, mega mocno. Nie wiem już, gdzie jechać naprawdę. Znaczy wiem, gdzie jestem, ale nie wiem, czy jechać w lewo, czy w prawo, bo nie wiem też, czego się spodziewać. I jeszcze tu jest jakoś dziwnie ciemniej, a te światła są cały czas te same. Zobacz. Czemu my coraz mniej widzimy? To jest przerażające. Grzesia za nami nie ma. Coś tam jest, jakiś domek. Może cywilizacja wreszcie. Zobaczcie, to świeci na maksa. <gasps> Coś tam w środku jest. Co to jest w środku? Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? Ktoś tu jest przy oknie! Stary. <gasps> On się na nas patrzy! Co? Tu jest obraz, tu jest obraz, tu jest obraz. Czy to jest jakiś wjazd do jaskini? Czy ja muszę się tam udać? Czy to jest jakiś samochód? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Zniknął! Zniknął! Uciekam stąd! Samochodzie, proszę! Zabierz mnie stąd, nie? Po prostu zabierz mnie stąd, bo tutaj raczej dookoła nic nie ma, dosłownie nic tu nie ma. Nie spodziewałem się, że ktoś tak dobrze mapę z BeamNG może zrobić. I zobaczcie, wraca nasza moc świateł! Grzesiu, Grzesiu, <laughs> co ty Czemu nagle się Co? Co? Nie no, aż muszę zaświecić! Widzowie? Nie ma Grzesia! Ja stąd jadę. Ja stąd jadę po prostu. To jest zbyt creepy. Wcześniej jechałem tędy, zanim przez przypadek sobie zrespiłem samochód, więc robimy szybki mega przejazd przez las. Znowu się przyciemniają reflektory. To jest dziwne. Zobaczcie, one przestają działać po prostu. O. Okej, nic nie widzę, nic nie widzę, autentycznie nic nie widzę. Nie wiem, gdzie jechać. Nie wiem, o co chodzi, ale światła Grzesia... Coś mnie wciąga.
Idę do tyłu, coś się zbugowało po prostu. To jest dziwne, ale światła Grzesia działają, nasze nie działają. Tu jest tylko drewno do palenia, ale nic tu innego nie widzę, więc jedziemy dalej, korzystając ze świateł Grzesia, bo tutaj cokolwiek widać wtedy, chociaż jest to mega straszne. I znowu jest jakiś domek przed nami, o tam. Może tym razem nieco bardziej normalny? On nie wydaje się ani trochę normalny. Co tu się dzieje? Co to jest? To jest zdjęcie przystanku z lasem. Tu w środku nic podejrzanego nie widzę. Jedziemy dalej. Mam wrażenie, że jesteśmy na dobrym tropie, żeby rozwikłać tą zagadkę, co tu się dzieje. O! O! Okej, okej. Robi się niebezpiecznie, robi się naprawdę niebezpiecznie. Grzesiu, jedź za mną. Co to za dźwięki? Są okropne. Przejeżdżamy przez krwawą drogę calusieńką. Jeszcze to jest mega śliskie. Jedzie się dosłownie jak po lodzie. Ja teraz hamuję, hamuję. Walnąłem w kamień. Spróbujmy przez to przejechać jak najszybciej, chociaż nie wiem, czy to się skończy w ogóle. Znowu wjeżdżamy do lasu, wyjeżdżamy z tamtej krwawej drogi. Przepraszam bardzo, ale gdzie nasza postać? Gdzie nasza postać kempingowała? Bo to jest dziwne. Czy to jest to miejsce? Czy to jest to miejsce? Co to za ledy tam są? Znaczy lampki. To jest samolot. Ale zdjęcia tu żadnego nie widzę. Znaczy rysunku. Jedziemy dalej. W ogóle Grzesiu zaczął się tak dziwnie trzymać bardziej z tyłu. Mam takie wrażenie przynajmniej. Jedźmy dalej. Mamy przystanek, o którym była mowa. To był rysunek i było... Co ty robisz, Grzesiu? Jakoś dziwnie nie umiesz prowadzić. I tu było zdjęcie na górę, dosłownie na górę. O, w ten sposób jakoś, ale nic tu nie widzę. Okej, kolejna rzecz. Tutaj też nic nie ma. Czy to jest to? Czy to jest ten tunel? Zobaczcie, jest przeogromny. Ja mam tam wjechać czy iść? Grzesiu! Grzesiu, chodź tu. Grzesiu, co? Co? On jest w samochodzie? Nie ma go w samochodzie! W sumie go wtedy już nie było w samochodzie! Nie no, jeszcze się dziwnie zachowuje. Co ty... Nie! Nie! O! Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Musimy wrócić do naszego samochodu. Sami zjedźmy ten. Ten samochód jest jakiś opętany. Zobaczcie, on jedzie nadal. <laughs> Wywalił się. Jedziemy stąd. Zobaczmy, co tu się dzieje. Jest mega ciemno. Zresetujmy sobie też samochód, żeby było cokolwiek widać, bo to też bez sensu dla was, żebyście nic nie widzieli. Jedziemy w lewo na tym tunelu. No i ja też nic nie widzę zresztą. Zobaczmy, co tu na nas czeka. Czemu my w ogóle jesteśmy w tunelu? To też jest pytanie. Wątpię, że tutaj nocowaliśmy sobie. Jaki długi jest ten tunel w ogóle. Ale nasz Volkswagen jakoś sobie daje radę, gdy jest w pełni nowy, bo tam już się dosłownie nie dało jechać.
Są jakieś dziwne dźwięki powoli. Była głucha cisza, a teraz jakieś basy dziwne słyszę. Mamy dwie drogi chyba. Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. Czy tu coś jest? Tutaj chyba nic nie ma. Tam dalej nie chcę iść, bo coś się dziwnego rusza w tej wodzie. Jedziemy stąd. Nie no, jesteśmy jakieś 1000 metrów pod ziemią. Tu jest jakiś budynek, nie? Ze starożytnych czasów. Czy to jest jakieś gardło? Co? Okej, jeszcze ktoś śpiewa. Nie no, jesteśmy w gardle. Spadamy. Okej, hamujemy, hamujemy. Nie wiem, co się dzieje przed nami, nawet nie widzę. To jest creepy. To, co tu się dzieje, jest creepy. Stwierdziłem też, że zmienimy sobie samochód, jakkolwiek to... Czy to jest ta wieża z wcześniej? Naprawdę? Czy już cały świat na górze został zjedzony? W sumie ja też jestem zjedzony. Co to jest? To są te bloki z wcześniej! Wow! Zobaczcie, mamy domy. Domów nie widziałem, co prawda. Mogłem je ominąć. Zobaczmy też, czy coś jest za tym blokiem. Okej, jest zjazd. Jedziemy tędy i mamy tą przyczepę z wcześniej. Czyli jesteśmy już chyba na końcu prawie. Tu jest jakiś dom. O! Dziwne dźwięki. To jest ten dom, gdzie był ten NPC chyba? Znaczy NPC, ten straszny gość. Zobaczcie, pozwoliłem sobie zajrzeć i tutaj go nie ma. Mamy jakiś przystanek lub stację benzynową. Zaczyna się robić dziwnie. Rosną tu drzewa w tym gardle i się zrobiło dziwnie cicho. Zobaczcie, mamy dwie drogi. Jedziemy w lewo. Jedziemy w lewo! <laughs> Co to jest? Co to jest? Serce tu jest! Co? Co? Okej, to jest dziwne. To jest mega dziwne. Czy ja mam tam skoczyć po prostu? Trudno. Skaczemy tam. Co prawda powoli się postaram tutaj skoczyć, żeby cokolwiek widzieć podczas Tak, cokolwiek widzieć. Super. Wątpię, żebyśmy to przeżyli, ale płyniemy tą rzeką, znaczy rzeką, układem trawiennym z dość dużą prędkością. Spadam gdzieś, spadam gdzieś. Gdzie my jesteśmy? Zresetujmy nasze auto, postawmy je na no... Co? Co? To jest Grzesiu! Co jest? Nawet nie mogę szybko zbytnio chodzić. Stary, wstawaj! Wstawaj! Musisz żyć! Wsadziłem go do samochodu. Grzesiu nagle zaczął kręcić kierownicą. Zobaczcie, kręci kierownicą, ale nieważne. Włączyłem też sygnały, żeby więcej widzieć. Tu jest jakaś szczelina. Wjeżdżamy w tą szczelinę. Chyba jesteśmy na miejscu. Nie, okej, dobra, nieważne. Jednak to nie... Co? Tu nic nie ma! Jak to nic nie ma? Chyba źle po... O, zobaczcie! Co? Nie! Co? Zjada nas! Zobaczcie!
Co? Aha, spoko. Zróbmy w takim razie też dzień na tej mapie. Teraz jest aż dziwnie jasno, aż boli w oczy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczcie, nawet księżyc widać. Zmniejszmy też mgłę. Okej, dobra, tutaj jechaliśmy, pamiętam. Tu się naprawdę dużo działo. To było jakieś jezioro. Tego akurat nie pamiętam, tędy nie jechałem. Nie wiem, czy ktoś zauważył, ale po drodze też były manekiny. Te, które właśnie zniknęły, znaczy ten, który właśnie zniknął w domu. Ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa, pa.